Nowość od znanego twórcy gier, czyli Erika Langa, Mass Effect The Board Game. Gra, która składa się ze scenariuszy, a na każdy scenariusz składa się trzy misje lub pięć, jeżeli wybierzemy misje lojalnościowe. Jeżeli chodzi o plusy gry, no to jest to bardzo duża ilość wrogów, których mamy do pokonania, ciekawe scenariusze i ciekawe misje i zadania, które w tych scenariuszach musimy wykonać. Mamy bardzo fajne, no, ro-, fajny rozwój postaci. Po każdej z misji możemy odblokować umiejętność danego bohatera i wykorzystywać ją w walce. Mamy bardzo dużo możliwości, fajnie działa motyw odblokowywania akcji poprzez rzucanie kości i dopasowania je w odpowiednie miejsca na planszy naszych postaci. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, no to zdecydowanie jest to jakość wykonania oraz troszkę mała ilość scenariuszy, no bo na scenariusz składają się tylko trzy misje i mamy kilka kombinacji tych misji, jak widzicie tutaj drogi, które prowadzą do danych misji. No i nie mamy dużych możliwości kombinowania z tymi misjami, więc jest ich mała ilość. I kolejnym minusem jest linia ognia. Czasami wróg, który stoi niedaleko nas, jest poza naszym zasięgiem, więc jest to troszkę dla mnie niezrozumiałe.